Siema, z tej strony Mochol. E, Dzisiaj przedstawię Wam build dla szamana. To jest nowy build pod nowy set e, Regalia Mundunugu. Jeżeli chodzi o e, build, biega się nim bardzo przyjemnie. Szaman naprawdę z tym buildem w patchu dwa kropka sześć kropka osiem wróci i wróci naprawdę z wielkim, wielkim impetem. Build jest na tyle przystępny, że można nim biegać solówkę, można nim biegać w teamie i można nim biegać udrękę szesnaście, farmiąc klucze naprawdę bardzo, bardzo szybko. Ok. Jeżeli chodzi o sam set, to jest sześć części setu i tutaj mamy tak: głowę, klatkę, nogi, buty, naramienniki i ręce. To, co Wam daje ten set, to za dwie części zestawu wielkie voodoo będzie podążać za Wami i trwa dwa razy dłużej. Za cztery części zestawu dostajecie redukcję obrażeń o trzydzieści procent po użyciu duchowej wędrówki. Za sześć części zestawu wasza nawałnica duchowa, tak? Duchowa nawałnica zadaje obrażenia. To, co było napisane w patch notes na stronie, było pięćdziesięciokrotność waszej regeneracji many na sekundę. Tutaj jest stokrotność, także nie wiem, czy to będzie stokrotność, czy Blizzard po prostu popełnił tutaj błąd. Zobaczymy. Zobaczymy po P S T. W każdym bądź razie na tą chwilę tutaj piszę, że jest stokrotność. Okej. Tyle jeżeli chodzi o opis setu. To, co będziecie potrzebować w statystykach, w głowie, jest tak. Inteligencja, szanse na kryta, a także duchową nawałnicę, obrażenie od duchowej nawałnicy. Gem, który tutaj włożycie, to będzie diament na skracanie. Jeżeli chodzi o klatkę, tutaj chcielibyście mieć inteligencję, witalność i pancerz. Pamiętajcie, że szaman jest postacią pod inteligencję, jego głównym skille, jego głównym statem jest inteligencja. Inteligencja daje odporności, także gdzie możecie, zamieniajcie odporności na pancerz. W nogach tak samo inteligencja, witalność, pancerz. Butki, tu chcecie mieć inteligencję, witalność, pancerz i duchową nawałnicę. W ramionach inteligencja, witalność, może być skracanie i pancerz. Nie potrzeba tutaj obszarówki. Okay, ten build jednak nie, nie działa dobrze z obszarówką, bo ta duchowa nawałnica atakuje bezpośrednio wszystkich. W momencie, kiedy, kiedy macie ją aktywowaną, to Manitou uderza po prostu wszystkich. Ok. Jeżeli chodzi o ręce, inteligencję, szanse na kryta, obrażenia od kryta i może być skracanie, bądź szybkość ataku.
Ok, to co będziecie jeszcze potrzebowali do tego buildu, to jest set z obietnicy podróżnika. Róża wiatrów i obietnica podróżnika, set podróżnika. Takie staty, jakie byście chcieli mieć w, na szyi, to jest obrażenie od zimna, inteligencja i szansa na kryta, albo najlepiej dwa kryty, ale ciężko będzie wam takie znaleźć. Gem, który chcecie mieć, to zmora znękanych. Jeżeli chodzi o różę wiatrów, tutaj inteligencja, witalność, e, przepraszam, inteligencja, szansa na kryta, obrażenie od kryta bądź, bądź skracanie. Ciężko będzie wam taką znaleźć, bo to jest też przedmiot, który naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężko wydropić te najlepsze statystyki. Gem legendarny, Egzekutor. Ring, jaki będziecie jeszcze potrzebować, to jest jedność i tą jedność zakładacie też na swojego towarzysza, a także dajecie mu olśniewającą łaskę z afiksem twój towarzysz nie może zginąć, wtedy macie pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń. I ten pierścionek, nie wiem czemu, w momencie kiedy mam uruchomioną duchową wędrówkę, pokazuje mi coś takiego na P S T. Możliwe, że jest jakiś bug i dlatego ten build, znaczy ten, ten szaman ma troszkę słabą przeżywalność. Nie wiem, czy to się, czy ten bonus się wlicza z duchowej nawałnicy w momencie, kiedy mamy na sobie jedność. No nie wiem. W każdym bądź razie Bliss, Bliss już o tym na pewno wie, bo to jest raport, to jest raport, który zostanie do nich wysłany. W momencie, kiedy ściągnę tego ringa, jest to samo i nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy te pięćdziesiąt procent po prostu redukcji obrażeń wchodzi. Ok, ale e, jadąc dalej, to co byśmy jeszcze, to co musimy jeszcze mieć, e, to są karwasze ornament Lakumby. I tutaj chcemy mieć inteligencję, witalność, szansę na kryta i e, punkty życia przy trafieniu. Z tego względu, że ta przeżywalność jest słaba, te punkty życia przy trafieniu wam tutaj naprawdę bardzo pomogą. E, te karwaszki dadzą wam zmniejszenie wszystkich otrzymywanych obrażeń o sześć procent za każdy posiadany poziom kumulacji żniw dusz, a będziecie mieli ich aż dziesięć. Pasek, pas transcendencji i tutaj powoduje przywo-, ten pasek powoduje przywołanie fetysza pochlebcy, kiedy trafisz przeciwnika umiejętnością wykorzystującą manę. Tych fetyszy będziecie mieli aż piętnastu i oni naprawdę bardzo dobrze zajmują wszystkie moby dookoła was. Dzięki temu wy możecie sobie zawsze gdzieś tam śmignąć, nie, nie, zosta-, nie zostając trafionym. Także ten pasek naprawdę dobrze się spisuje. Jest jeszcze alternatywa, można dodać opętany pas, to dodaje dodatkowego duszka, ale z tym się biega po prostu lepiej.
Ok, jeżeli chodzi o broń, to tutaj Golibroda. Statystyki, jakie chcecie mieć, to inteligencja, dziesięć procent do obrażeń i może być szybkość ataku. Niekoniecznie musi być zwiększenie, zwiększa regenerację many o czternaście punktów na sekundę, bo to jest tylko czternaście punktów. Ta regeneracja many tutaj idzie aż, z tego co mi się udało osiągnąć, aż nawet do pięciuset. Także piętnaście punktów to nie jest, nie jest dużo. I można, można tutaj A S M naprawdę lepiej, lepiej po prostu powalczyć. Ok, jeżeli chodzi o Mojo, Mojo, które chcecie mieć, to jest spojrzenie zagłady i te Mojo daje wam dodatkową runę z waszej duchowej nawałnicy i to jest dziwadło. Każde dziwadło trwa dwa razy dłużej i zwiększa obrażenia od duchowej nawałnicy o nawet sto pięćdziesiąt procent. Że tutaj jest, jest to naprawdę duży, duży buff dla tego szamana dzięki temu przedmiotowi. Ok, to co chcecie mieć w kostce to jest święty żniwiarz. Żniwa dusz kumulują się teraz do dziesięciu razy. Maska Jarema, przywołańcy zadają obrażenia zwiększone o dwieście procent i pierścień pustki zadaje obrażenia zwiększone o trzysta procent przeciwnikom znajdującym się jednocześnie pod wpływem efektów opętania i roi szarańczy. Czyli mamy sobie rój szarańczy, mamy nasze opętanie. Ok, jeżeli chodzi o sam build, to tak jak już wspomniałem, rój szarańczy z runą Plaga. Plaga daje wam to, że istnieje sto procent szans, że rój szarańczy przeskoczy na dwóch dodatkowych przeciwników. I teraz jak macie ten rój szarańczy i opętanie, macie trzysta procent do dipsa, a dzięki tej pasywce pełzająca śmierć, ten rój szarańczy będzie przeskakiwał cały czas. Także używacie go tylko raz na jakiś czas. Drugim waszym skillem jest duchowa nawałnica, to jest wasz główny skill. Włączacie to sobie też, atakujecie tym cały czas i te manitu, które się nad waszą głową pojawi, ono będzie po prostu atakować cały czas. Wściekłe voodoo i tutaj najlepiej wziąć sobie taniec deszczu. Przywraca dwieście punktów many na sekundę w, w miejscu przeprowadzenia rytuału. Tak jak już przeczytaliśmy z setu, wasz D P S jest zwiększony o stokrotność waszej regeneracji many na sekundę, także tu już macie bardzo duży, duży buff do tego. Opętanie. Opętani wrogowie otrzymują dwadzieścia procent więcej obrażeń od twoich ataków. Tu jest jeszcze runa wysysający duch. Nie sugerujcie się tym, bo to da wam tylko dwanaście procent many na sekundę. Tu macie dwadzieścia procent do dipsa ogólnego, także to jest o wiele, wiele lepsze. Ok?
Duchowa wędrówka to będzie wasza przeżywka. Opuszczacie swoje ciało i wychodzisz na, do krainy duchów na trzy sekundy. Normalnie jest półtora sekundy, ale z runą wyprawa macie wydłużone to do trzech sekund. Ok, żniwa dusz. W momencie, kiedy macie aktywne żniwa dusz, zwiększa się twój pancerz o dziesięć procent za każdego wroga objętego żniwami dusz. Kumulację możecie mieć dziesięć, także sto procent wzmocnienia pancerza na pięć sekund. Pasywki medium to jest darmowa śmierć, po prostu jak coś pójdzie źle, umrzecie, no to nie padniecie od razu. Pełzająca śmierć, to już mówiłem, opętanie ruszając trzy trwają bez końca. Napływ esencji, zaklęcia duchowe przywracają sto procent punktów many. Naszymi zaklęciami duchowymi jest opętanie, duchowa wędrówka i żniwa dusz, a także duchowa nawałnica. To są nasze zaklęcia duchowe. Jeżeli chodzi o kolejną pasywkę, to prawo śmierci. Za każdym razem, gdy w promieniu dwudziestu metrów zginie jakiś przeciwnik, zyskujesz jeden procent maksymalnej wartości życia i many. Dodatkowo czas odnowienia wszystkich umiejętności zostaje skrócony o jedną sekundę. I to Wam pomoże w skracaniu wściekłego voodoo. Ok. Jeżeli chodzi o punkty paragonu, to co będziecie chcieli sobie na początku dawać, no to e, maksimum many nie jest konieczne, e, bo te, ta mana będzie praktycznie cały czas, e, cały czas stała. Nie będzie, nie będzie dużo tej many schodzić, bo ta regeneracja many będzie pięćset punktów praktycznie na sekundę. To wam pokażę, zademonstruję wam to. Regenerację mamy, many mam tutaj. Teraz mam osiemdziesiąt pięć punktów, tak? Włączam sobie moje wściekłe voodoo i mam trzysta osiemdziesiąt pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt więcej. I teraz kastuję sobie cały czas opętanie i to mi skacze. Duchową wędrówkę włączam. Żniwa dusz, tylko żniwa dusz nie, nie zaatakował żadnego przeciwnika. Zobaczcie, że mam już pięćset, pięćset czterdzieści pięć, pięćset pięćdziesiąt. Bonus z tego mamy razy sto, czyli pięćdziesiąt tysięcy obrażeń. Dobrze liczę? Tu mamy razy sto. sto razy sto. To jest nasz D P S. Także jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Ok. Jeżeli chodzi o modyfikację tego buildu pod udrękę szesnaście i farmienie kluczy, to wygląda ona w następujący sposób. Zamieniacie e, ringa e, Obietnicę Podróżnika i Róże Wiatrów na Squirta i Jedność Żywiołów, a Jedność zwykłą, jeżeli będziecie biegać na, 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 w teamie, zmieniacie na opaskę chciwości. I tutaj dajecie skarb zbieracza. Dzięki temu jeszcze zakładacie na siebie pasek i jesteście nieśmiertelni. Musicie tylko pierwszych mobków zabić, poleci złoto, zbieracie to złoto i to złoto będziecie cały czas zbierać i wy sobie biegacie przez rift i, i nie padacie. Ja tutaj jeszcze nie wrzuciłem, nie mam jeszcze dziury w tym, w tym naszyjniku, ale te gemy, które będziecie potrzebować, jeżeli chodzi o solo, to jeszcze przerzucę się, to jest egzekutor, Zmora znękanych i zmora uwięzionych, a jeżeli chodzi o udrękę szesnaście, to tutaj chcecie mieć właśnie skarb zbieracza, zmorę uwięzionych i tego właśnie egzekutora. Ja tutaj jeszcze nie mam dziury, także nie mogę tego włożyć. Ok, pokażę Wam, co się zmieni jeszcze w kostce, jeżeli chodzi o e, udrękę szesnaście. Wrzucacie sobie rezonującą furię i Ingeum. Maska Jerema zostaje. Zamiast furii możecie sobie wziąć jeszcze na przykład e, Nemeziski, jeżeli chcecie, ale Ingeum tutaj jest must have, dlatego że to Wam da bardzo dużego boosta do skracania. Ja Wam pokażę to na zwykłej szczelinie, jak to, jak to działa na udręce szesnaście. No, farma kluczy to będzie czysta przyjemność. To prawda, może, może nie na tej mapie, bo kanał to jest jednak kanał. I zobaczcie, ja sobie biegnę bardzo, bardzo szybko przez tą mapę. Żniwa dusz i Manitu robią swoje, piranie robią swoje. Zwróćcie uwagę, że ja mogę cały czas kastować piranie i cały czas po prostu biec, tak? Nie muszę się nawet za, nie muszę się zatrzymać, chyba że chcę coś, coś pozbierać. Przy ośmiuset paragonach no sprzęt taki, taki jaki jak, taki sobie, nie, nie ma nawet żadnych kaldyzanów, nie ma nic. No i lecę przez ten rift, tak? Prawda, to jest, to jest kanał i tutaj nie ma dużo tych mobów, także to nie, nie będzie aż taka speed, speed, speed farma, ale naprawdę, naprawdę bardzo szybko można się przemieszczać. No patrzcie, jak on biegnie. No dostał speeda, jakby, jakby go ktoś gonił dosłownie. Ale naprawdę ten szaman dostał dużego, dużego buffa. Plus dla Blizza za to, że wskrzesił szamana, bo szaman był postacią dosłownie zapomnianą, tak? Blizzard się tutaj obudził z tym, z tym setem. Ten, ten szaman w sezonie dwudziestym naprawdę zrobi furorę. Tak samo jak Hydra pod Lony zrobi furorę, to ten szaman na Speed Farmę zrobi również furorę i będziecie, będziecie to widzieć w sezonie dwudziestym.
Ok. Ja sobie już wrócę do miasta. Na chwilę obecną będę już kończył. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego buildu, zostawcie je w komentarzach. Możecie też wpaść do mnie na Twitcha, zadawać pytania tam. Bardzo chętnie zawsze pomogę. Tak jak już wcześniej mówiłem, w linku zobaczycie, w linku pod filmem macie odnośnik do trzy D Planner, tam są obydwa buildy. Na chwilę obecną ja się z wami żegnam. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć!